Proszę się podnieść, spojrzeć się tutaj uprzejmie. Dziękuję. Kościół parafialny w, w Krępie Kościelnej, miejscu urodzenia księdza Jana Wiśniewskiego, wspaniałego kapłana, miłośnika sztuki, zbieracza dziejopisa kościelnego i wspaniałego Polaka, patrioty. Dzisiaj jest trzeciego maja dwa tysiące trzynastego roku. Tutaj się właśnie yy, odbyły uroczystości w rocznicę, siedemdziesiątą rocznicę śmierci księdza Jana. Tu jest wystawa zorganizowana przez regionalistkę, pasjonatkę, panią Małgorzatę Szot-Wróblewską z Solca nad Wisłą. Kościół był wypełniony po brzegi. Bardzo piękna uroczystość.